Nigdy jeszcze żadne województwo w Polsce, żaden region nie zrobił wspólnej prezentacji na specjalistycznych targach z udziałem podmiotów zewnętrznych, czyli Urząd Marszałkowski oraz zewnętrzne podmioty, które wspólnie prezentowały się na targach golfowych, ale to były targi golfowe plus spotkanie w ambasadzie, więc to był taki pięciodniowy rekonesans z udziałem przedstawicieli pól golfowych z ROT-u w tej imprezie. Nasze stoisko, które tutaj Państwo widzicie, charakteryzowało się taką dużą siatką reklamującą trzy pola golfowe pod wspólnym hasłem zachodniopomorskie i naszym tym logiem turystycznym. Do tej pory, jeżeli nawet pola golfowe prezentowały się na różnego rodzaju imprezach targowych, to robiły to pod własnymi szyldami. Teraz, jeżeli Państwo zobaczycie te ulotki, to jest jedna ulotka województwa, wspólna, ze wspólnym layoutem, która prezentuje po prostu produkt turystyczny. Kolejny efekt naszego wspólnego wyjazdu, czyli takiej biznesowej podróży, to Oslo w Norwegii i możliwość prezentacji spotkania się z biznesem w polskiej ambasadzie. To było spotkanie na zaproszenie marszałka Władysława Husejki oraz ambasadora Polski. I ważnym elementem tego spotkania było wystąpienie przedstawiciela Północnej Izby Gospodarczej Wojciecha Ciurusia. Tu jest o tyle ciekawostka pewna, dlatego że firma od 3 lat prowadzi działalność na dosyć ciekawym rynku norweskim.
Jakie wymierne, realne korzyści mogą płynąć z tego typu przedsięwzięć, jak prezentacja biznesu stricte komercyjnego połączona właśnie z Urzędem Marszałkowskim? No zakładam, że to jest zapisane wszystko w strategii rozwoju turystyki, ale jak to ma się przełożyć w najbliższym czasie na liczby, na pieniądze?
Przede wszystkim zakładamy, że turyści, przede wszystkim Skandynawowie, będą korzystać z naszej oferty turystycznej i będą zasilać nie tylko firmy prywatne czy biznesy prywatne, na przykład pola golfowe, czy ośrodki wczasowe, ośrodki spa, linie żeglugowe czy linie lotnicze, ale również te pieniądze zostają w naszym województwie i wpływają na wzrost po pierwsze CIT-u, po drugie PIT-u, więc uważam, że efekt takich naszych działań jest mierzalny i oczywisty. Oczywiście w odniesieniu do ilości turystów z rynku skandynawskiego w tym przypadku.
O ilu turystach myślicie? Jakieś liczby, założenia, że ilu może ich przyjechać w ciągu roku? Bo z tamtych kierunków, które teraz były prezentowane.
Myślimy, że w granicach 10-12 tysięcy turystów.
Ze Skandynawii, tak?
Aczkolwiek tak, aczkolwiek jest to trudny temat i jeżeli ktoś mnie zapytał, o ile wzrośnie liczba przyjazdów, to pytanie jest niezmiernie ciężkie. Takie minimum, powiedziałbym, jest takie, żeby przyjechało minimum tyle, ile było w latach ubiegłych, albo odrobinę więcej, bo no jest rzeczą oczywistą, że pracujemy w tej chwili nad tym, żeby chociaż utrzymać. Według mnie utrzymanie poziomu sprzedaży, mówiąc już wprost, czy poziomu liczby turystów, którzy nas odwiedzą, na poziomie zeszłorocznym, już będzie dużym sukcesem.
Pomorski jest województwem, w którym jest najwięcej pól golfowych? Czy to już się zmieniło?
Gdańsk nas dogonił. W Gdańsku są 3 pola golfowe.
Też 3 pola, tak?
Tak. Jedno jest zamknięte, prywatne, jedno jest zamknięte.
4.
Otwarte są 3 pola golfowe w Gdańsku.
Czy to jest sytuacja taka, może nie powinniśmy o tym mówić, ale kiedy kilka lat temu były możliwości budowy pól golfowych z pieniędzy europejskich, z Interregu chociażby, wówczas takie propozycje były blokowane ze strony naszych partnerów. Natomiast w tym samym czasie, czyli z Meklemburgii, ale w tym samym czasie Meklemburgia z udziałem pieniędzy europejskich wybudowała 17 pól golfowych. Czyli my nie mogliśmy budować. To jest teraz może takie niepolityczne zwracać na to uwagę, natomiast to jest dbanie o własne interesy. Czyli Meklemburgia na swoich zaniedbanych terenach wschodnich Niemiec no po prostu już dawno stwierdziła, że jedyną szansą rozwoju jest turystyka, a dla turystyki golf jest jednym z takich głównych koni pociągowych i dzięki temu z pieniędzy europejskich z Interregu zbudowano, nie wiem czy wszystkie 17 z tych pieniędzy, natomiast ileś pól golfowych powstało dzięki wsparciu pieniędzy europejskich i dzisiaj mamy sytuację taką, że w Meklemburgii jest 17 pól golfowych, u nas z pieniędzy europejskich nie powstało żadne pole golfowe.
Powiedzieliśmy, że w Meklemburgii jest kilkanaście pól, naszym 3. Co zrobić, żeby było ich więcej? W tej chwili jest złożony projekt ustawy o zmniejszeniu podatku od obiektów sportowych powyżej 10 hektarów, w związku z tym pola powinny się załapać na obniżkę. Czy urząd ze swojej strony robi coś, aby pozyskać takich inwestorów na pola golfowe lub im w tym pomóc?
Ja muszę przyznać, że w trakcie tego wyjazdu do Skandynawii miałem sygnał od jednego z burmistrzów, który chciał rozmawiać na temat możliwości budowy pola golfowego. To nie jest nasze zadanie bezpośrednio, więc my nie możemy się w to angażować, natomiast Centrum Obsługi Inwestora, które przygotowuje tereny inwestycyjne, ma na uwadze tereny, które Wójtowie czy burmistrzowie je zgłaszają pod ewentualne inwestycje w postaci pól golfowych. Czyli taka oferta jest przygotowywana, jest obecna w ofercie Centrum Obsługi Inwestorów. Natomiast teraz jest również otwarte zaproszenie na targi golfowe, które odbywają się w Pinowie 17-18 kwietnia, adresowane dla samorządowców. Czyli tutaj przedstawiciele samorządu z województwa zachodniopomorskiego mogą przyjechać i dowiedzieć się, w jaki sposób mogą zbudować pole golfowe i co na tym mogą zyskać. Tutaj te zyski związane z polepszeniem oferty turystycznej są zupełnie naturalne. Kiedyś na zlecenie marszałka Mejera, chyba 3 czy 4, może 5 lat temu, Zbigniew Świrski przygotował taką koncepcję rozwoju pól komunalnych w naszym województwie i te wskazania, które były w tym dokumencie, który został przez Urząd Marszałkowski zakupiony, no to też były pozyskane pieniądze europejskie na opracowanie tej koncepcji, zakładały budowę pól golfowych w miejscowościach uzdrowiskowych typu Połczyn-Zdrój, typu miejscowości nadmorskie, miejscowości z jeziorami, czyli jesteśmy przygotowani, natomiast no, nie jest to zadanie Urzędu Marszałkowskiego.
Miałem tu bardziej na myśli reklamę i promocję takich opcji.
Dlatego w takie sprawy się włączamy poprzez promocję naszych ofert. Jesteśmy do Państwa dyspozycji indywidualnie. Dziękuję bardzo za przybycie na konferencję.
Golf. Twój sposób na życie.